Podcast. Wspomnienia z powodzi tysiąclecia.
Sylwia Nierenberg. Mieszkamy i mieszkaliśmy na wyspie przed mostem do zoo. Mamy taki domek właściwie w zabudowie szeregowej.
To jest ulica 11 listopada 5. Piękna ulica, ale wtedy wcale nie była taka piękna, jak przyszła powódź. Bogusław Nierenberg.
Mąż pracował wtedy w telewizji i właściwie już nam kilka dni wcześniej powiedział, że będzie powódź. Oczywiście na wyspie mieszkaliśmy wtedy kilkanaście lat i nas nigdy nie dotknęła, oprócz zalanych nieraz piwnicy, jako tako powódź. Sąsiedzi, którzy mieszkali po 40 lat, w ogóle nie znali tego, w ogóle nie wierzyli w to, że będzie powódź. A mąż do syna powiedział, masz chodzić koło mostu, patrzeć, ile wody jest w parku. No i syn biegał, u nas już w piwnicy woda była, więc zaczęłam nosić rowery na górę, jakieś takie ważniejsze przedmioty, a mąż był wtedy, pracował, jeździli po terenie. W każdym bądź razie moja mama już po fakcie powiedziała, dziecko, przecież u ciebie w ogródku kawę piłam, a ty mi nic nie mówiłaś, tylko chodziłaś tam i z powrotem. 10 o 6 rano zadzwoniła do nas pani Nijakowska, która mieszkała na Niedziałkowskiego i powiedziała, Sylwia, wy jeszcze jesteście w domu, przecież fala idzie. I zerwałam się w ogóle z łóżka, dzieci męża zawołałam, a po 11 listopada jeździł patrol policyjny i z megafonu krzyczeli, ludzie uciekajcie. Trochę to było <laughs> za późno, bo szczerze mówiąc widziałam przez okno, jak koleżanka firanki zrywała na parterze. My dół właściwie mieliśmy jakąś zmywarkę, którą dopiero kupiliśmy i raty płaciliśmy, daliśmy na jakieś półpiętro, lodówkę, no ale resztę nie byliśmy w stanie. Samochód już stał na Krakowskiej, nasz maluch. I ja z młodszym synem, mąż nas odwiózł wtedy. Wiem tylko, że jak my pojechaliśmy z młodszym synem, on miał wtedy 6 lat chyba, to mąż wrócił ze starszym synem, no pies został, prawda? Już jak wracał, to mówił, że już woda była po kolana. Takie moje, przynajmniej z tego momentu, prawda, wrażenia.
Właściwie nie ma takich, ja nie mam, są takie Wyimki wspomnień, takie obrazy, które są, ale żona teraz przypomniała i rzeczywiście tak to pewnie było. Ja pamiętam swoją irytację na władzę, dlatego że to dało się przewidzieć. Nasi koledzy w Radiu Opole, tam mądry inżynier Piotr Rybajczyk, po prostu pojechali do Raciborza, wzięli poziomicę i w Radiu Opole narysowali, do jakiego poziomu dojdzie ta woda. I dokładnie o 30 centymetrów się pomylili. Oni wszystko wymontowali. Wszystko usunęli, przenieśli się do miejsca zapasowego. Dokładnie to samo można było zrobić z mieszkańcami Opola. Tego nie zrobiono. Pal diabli, ćwierć wieku minęło od powodzi. Lało przedtem, lało i nagle 10 lipca 97 roku zaświeciło słońce. Pogoda była piękna i muszę powiedzieć, że kiedy, tak jak żona opowiadała, ze starszym synem Maćkiem wróciliśmy do naszego domu, próbowaliśmy coś tam wynosić, ale to zakorkowaliśmy się na schodach na piętrze. Ja mówię, zostaw Maciek, chromolić. Weszliśmy na piętro, staliśmy na balkonie, właściwie jak te gamonie i patrzyliśmy, jak ta woda się podnosiła. Naprzeciwko nas nasi sąsiedzi dokładnie tak samo przypatrywali się temu.
Oni na pierwszym piętrze.
I właściwie tak niby się uśmiechaliśmy, ale tak nie do końca, dlatego że właściwie nie wiadomo było, w którym momencie ta woda się zatrzyma. A ona rosła i rosła i rosła. W którymś momencie ja mówię, wiesz co, synek, jak już tak właściwie prawie do sufitu parteru woda doszła, to mówię, chodź, tak trochę pójdziemy sobie na dach. No więc poszliśmy na ten dach, ale koniec końców ta woda jakoś tam się zatrzymała. I pamiętam następny dzień, kiedy woda już nie rosła, kiedy woda zatrzymała się. Właściwie trudno w to uwierzyć, ale to było tak piękne. Byliśmy jak w Wenecji. To było coś niebywałego. A na to wszystko nakładały się takie obrazki, no właśnie, zwierząt. My mieliśmy pieska naszego, no nie pieska, tylko psa potężnego owczarka niemieckiego, który biedny skamlał, bo zawsze załatwiał się gdzieś tam na dworze, a tu nagle na tym dachu, gdzie niby on się miał załatwić. To trudne było. Ale też widzieliśmy na przykład takiego biednego żółwia, który jakoś się wgramolił na taką deseczkę i jakoś płynął. Nie wiem, co się z nim potem stało, ale płynął na tej deseczce. A później, kiedy woda zaczynała opadać, To zdumiewające było, dlatego że część zwierząt z ogrodu zoologicznego po drugiej stronie Odry, my mieszkamy po jednej stronie, tu na wyspie Pasiece, a po drugiej jest ogród zoologiczny. I mało kto sobie zdaje sprawę, że wiele zwierząt z ogrodu zoologicznego zginęło, na przykład hipopotamy. Obok nas tam w tym, to przerażające. Siła tej wody była potężna. Ludzie mówią, ha, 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 hipopotam, jak przecież hipopotam pływa. Otóż nie ma nic głupszego niż wyśmiewanie czegoś takiego, dlatego że ten strumień wody był tak potężny, że te zwierzęta tam poginęły. Ale symbolem takiego naszego trwania, nas i naszych sąsiadów tam, stał się jeleń z ogrodu zoologicznego. Wielki, potężny jeleń z ogromnymi rogami, który jakoś tam, bo ta woda ich, te wszystkie zwierzęta wypychała, a on jakoś to ominął, jakoś tak wysiłkiem woli i dotarł do mostu łączącego wyspę Pasiekę z drugą wyspą Bolko. I pamiętam, że widzieliśmy go z balkonu, jak tak stał, trząsł się cały, tak dygotały te jego nogi. Ale potem jakoś tak sobie poradził. Następnego dnia zaczął obżerać liście drzew. Radził sobie. Był symbolem takiego naszego trwania. I pamiętam, że kiedy woda już zeszła, właściwie nie tyle zeszła, bo opadła, potem zatkały się te rynienki kanalizacyjne. Pewnie niewielu o tym pamięta, ale to właściwie osuszenie wyspy Pasieki z wody zawdzięczamy strażakom z Berlina, którzy przyjechali, przywieźli wielką, potężną motopompę i wypompowali, bo my byliśmy jak w wielkiej bali. Ta woda została, nie miała którędy wypłynąć, a dookoła nas były wały. No i tyle. To pozatykały się te studzienki. Oni to wypompowali. No a ten jeleń tam trwał. Co kto miał, to tam mu zanosił. Kurczę, karmiliśmy tego jelenia. I no, ktoś pewnie w trosce o bezpieczeństwo mieszkańców postanowił, że trzeba jakoś uporządkować sprawę i najęli do tego bęcwałów myśliwych, nie boję się. I oni tam przyszli z tymi strzelbami swoimi i tam mieli w tych strzelbach te naboje usypiające. A mówię dlatego bęcwałów, że gdyby oni podeszli do tego jelenia od strony Odry, to może nic złego by się nie stało. A oni od strony brzegu i strzelili do tego jelenia. Ten jeleń podskoczył i wskoczył do tej wody, w te nurty i się utopił, bo on zasnął. To trzeba być ostatniej wody bęcwałem. Gdyby ci myśliwi nie uciekli, to chyba byśmy ich tam zlinczowali, bo to wszyscy, to na naszych oczach się wszystko działo. I to było, powiem szczerze, takie, nie wiem, głupota człowieka nie zna granic, psia kostka. I to właściwie tyle. I potem Nie mamy jakichś wielkich zdjęć.
Zresztą ta woda dosyć długo stała, to mąż mówi, wypompowali.
Stała, stała.
A my właściwie z młodszym synem po kilku dniach pontonem dopływaliśmy, bo można było przejść nad wiaduktem kolejowym i dochodziliśmy tam, teraz Moskito jest taka kawiarnia, do tego momentu, a cały czas była woda. I pontonem się dopływało, natomiast ta woda długo stała, no bo kanalizacja była przepełniona wkoło wały. I właściwie to wydawało się, że nasz dom mąż z synem umyli. Mieliśmy parkiet, który był lakierowany lakierem do łodzi, więc on był szczelny. Zresztą ten parkiet wypracowałam w Niemczech jako pucfrau, <laughs> więc naprawdę to była taka moja jakby ciężka praca, którą i się ucieszyłam, że ten parkiet piękny, dębowy będzie, bo on w ogóle się nie wygiął, bo to był prawdziwy parkiet, nie te klepki takie, które były tam w blokach. Niestety jak przyszedł fachowiec, powiedział tak: ściany skuć, bo wilgoć będzie cały czas, podłogi, nie myśleliśmy, że tam mamy żużel, bo kiedyś jak się budowało, to na posadzki właśnie taki żwirek, żużel się sypało. No i jeżeli to jest mokre, to to nie wyschnie. No i oczywiście narzędzi nie mieliśmy, bo w piwnicy była najdłużej woda. Przyszedł sąsiad, który z jakąś tam siekierą i próbował to.
No jak dziabnął siekierą, to kurde smród się taki zrobił i wszystko.
No smród, bo deski były, te klepki, akurat mamy, piętro mieliśmy, no to mieliśmy gdzie spać, prawda?
To jest chyba dobry przyczynek do tego, by powiedzieć o tym, o takiej traumie, która właściwie zaczęła się po powodzi.
No.
Jak była powódź, to nikt sobie z tego nie zdawał sprawy. Dlatego, że to, czego nam woda nie zabrała ten żywioł, to właściwie musieliśmy niszczyć sami, skuwać te ściany, wyrzucać meble, które... I właściwie pamiętam, jak ten pusty pokój, w którym jesteśmy, taki garnek na środku stoi, taki kocher, w którym gotujemy sobie jakąś zupę i jakiś tam...
Tak, no jeszcze we wrześniu miałam urodziny, no to robiliśmy tak właśnie urodziny, jakiś stół turystyczny, butla gazowa.
I tu trzeba powiedzieć o tych ludziach, którzy nas wspierali, bo ja jestem bardzo wdzięczny tym wszystkim ludziom, którzy nam pomogli. Zresztą sami założyliśmy To Urszula Spyrkowa, Andrzej Pasierbiński, my byliśmy w tym, wiele osób, Komitet Samopomocy Pasieki. Wspieraliśmy się, żeby jakoś... I potem spotykaliśmy się, właściwie i do tej pory spotykamy się 10 lipca, nie po to, żeby opłakiwać, czy żeby rozpaczać, tylko żeby mówić o tej ludzkiej solidarności, która nam pomogła. Zresztą świętej pamięci ksiądz prałat Baldy z Opolskiej Katedry, pamiętam jak <clears throat> przyjechał, już woda zeszła, a my dalej niszczyliśmy to, co nam woda nie zabrała i ponieważ tak krucho było z ubraniami, a poza tym wszystko się niszczyło, brudziło, nie było gdzie tego wyprać, nie było jak do tego. I ja chodziłem w takim worku plastikowym, dziurę zrobiłem w górze, tu na ręce i tu sznurkiem byłem przepasany.
Zresztą wszyscy tak chodziliśmy, no.
Wszyscy tak chodziliśmy i prałat Baldy jak mnie zobaczył, to został czkawki ze śmiechu ale to zresztą on był takim rzeczywiście człowiekiem, który bardzo empatycznie i tak jak prawdziwy opiekun, taki spolegliwy. Wielu ludzi myli słowa uległy ze spolegliwym. Spolegliwy opiekun to jest taki, na którym można polegać. To taki właśnie był prałat Baldy. I w Radiu Opole stoi ten pomnik Damy Pasiecznej, przez niego ufundowany w tym ogródku radiowym. I tam się zbieramy każdego 10 lipca, żeby o tej solidarności i o tych wszystkich, którzy nam wtedy pomogli, jakoś tam pamiętać. Wyzwalają się wtedy w człowieku takie pokłady przemyślności. Ponieważ ja nie wiem, w jaki sposób nasi sąsiedzi z przeciwka, państwo wachowscy, no i tak ja mówię, kurczę, Danka, bym się kawy napił, to nie wiem, drugi albo trzeci dzień powodzi. Ale mówi, ja mam tutaj woda, nie wiem na czym, miała chyba butlę gazową, my nie mieliśmy. I pamiętam, kurczę, rzucałem tak na ten, najpierw jakiś sznurek, potem tam coś tam, żeby na ten i przeciągnęliśmy od ich okna do naszego balkonu.
Bo to przez całą ulicę to jest kawał drogi, no.
Tak, przez całą ulicę trzeba było. I ona w termosie jakoś tak przeciągnęliśmy tę kawę i się dało.
No.
Pamiętam rozpacz pani Kasperkowej, która obok nas taki blok duży, która jej mąż o 4 rano, on był triatlonistą, tam biegał, pływał, jeździł na rowerze i o 4 rano, a może jeszcze wcześniej, jeździł tam w stronę Krapkowic. I on pojechał. I no, przyszła woda i jego nie ma. I ta biedna jego żona rozpaczała i na ten. I pamiętam jej radość, jak radio podało komunikat, że nie martw się, jestem na ZWM-ie. To było coś...
No, Radio Opole wtedy na poczcie działało i rzeczywiście oni przekazywali wszystkie wiadomości, które były No ważne, tylko o to chodzi, że w takim bloku to ktoś może miał baterię, a jak my mieszkaliśmy w domku, to nie mieliśmy właściwie dojścia, znaczy ja akurat byłam poza, ja tylko dochodziłam, woda była do kościoła Franciszkanów i do policji na Piastowskiej. I właściwie tam się niczego nie mogliśmy dowiedzieć. Wchodziłam na Krakowskiej u mamy, byłam z tym młodszym, to szłam i pytałam, co tam się dzieje. No to powiedzieli wojskowi, pani, tam już nie ma co, bo po dach jest wody. Nikt nie miał informacji, bo tam nie można było się dostać. No po prostu ani helikopterem. O właśnie, wtedy jak właśnie pamiętam, to była chyba pani wicewojewoda, która później powiedziała, no walczyła pani o męża jak lwica, bo ona do mnie mówi, helikopter, znaczy helikopterem wezmą. No gdzie tam? Tam nic nie było. To było takie, czy pontonem. Skoro nic nie można było pod wiaduktem przepłynąć, bo tyle było wody, no to jakim pontonem? I to była ta niewiedza była najgorsza, bo no wiadomo, w tych blokach na Zaodrzu, wysokie bloki, ludzie byli u góry i tam bez przerwy coś pływało, jak była już oczywiście możliwość. A u nas bardzo długo. Jedynie właśnie nasz kolega Czesiu Mackiewicz, który wsiadł w taką motorówkę, położył się, bo było tam kilkanaście, no może kilkadziesiąt, no bo tak, ale nie na siedzącą osobę, tylko leżącą w motorówce.
Tak jakoś tak, przypływ.
I on przepłynął z czymś tam, żeby się dowiedzieć, co ludzie potrzebują. On bardzo pomagał. On mieszkał na wyspie chyba wtedy,
Tak, ale Czesiu, tak.
ale tak, ale mieszkał wtedy poza, ale on naprawdę, jemu to tam medal chyba wtedy powinni przyznać, bardzo się poświęcał, bardzo pomagał, bo reszta pasieki, no było dojście.
Chleb nam przywiózł, wodę.
Tylko ten nasz kawałek za wiaduktem, to pamiętam, że szliśmy, znajomy nasz przyjechał, no to już był może sierpień, ta woda opadła i mówi, to chodźcie, zapraszam was na piwko pod ratusz. A my nie mieliśmy w ogóle światła, my nie mieliśmy chyba do końca sierpnia prądu. No to było straszne. Wychodziliśmy spod wiaduktu, miasto się bawi, a my mieliśmy właściwie traumę. Ja pamiętam, jak szłam deptakiem i pod arkadami Bogdana koledzy byli i ta woda była wysoka tam. Oni szczęśliwi, zadowoleni, pozdrów Bogusia. Ja mówię, ale on na dachu siedzi tam, ja przerażona i to pozdrów go, nie? No po prostu ludzie pod ratuszem w ogóle się zachowywali, jakby nic się nie działo, a przecież przy Franciszkanów w kościele była woda, która całe Zaodrze zalała.
No było to wtedy bardzo smutne, bo w sumie niewielu ludzi, niewiele moich znajomych było takich, którzy przyszli i się zapytali, czy ci coś pomóc, prawda? A w ogóle ich to nie interesowało. A później właśnie w tych worach z piwnicy wyciągaliśmy w tym szlamie, w tym wszystkim te słoiki, <laughs> które ciągle się kiedyś zbierało. No i te wszystkie przydasiki czy przydasie. I powiedziałam, już nigdy nie będę miała nic w piwnicy, po czym znowu mam <laughs> bardzo dużo, ale słoików już nie zbieram. To jest pewne.
Takie rzeczy, których nie da się odzyskać, tam część fotografii albo płyty winylowe. Płytom winylowym teoretycznie nic się nie stało, ale okładki szlag trafił i te naklejki na płytach, więc diabli było wiedzieć, co to za płyta, więc to w diaby wyrzucaliśmy potem.
No, mąż wyrzucił, a ja na przykład miałam bombki. Gdybym była przy tym, to bym powiedziała nie, nie wyrzucaj, bo ja na przykład bombki, które były w piwnicy, piękne, malowane, siedziałam, ale to człowiek już był taki jakiś, nie wiem, otępiały. I koleżanka z góry, z kamienicy mówi: Sylwia, co ty robisz? A ja otwierałam tą końcówkę bombek i wodę wylewałam, prawda? I odkładałam, gwoździe płukałam, prawda? No bo no, wyrzucić, a za chwilę tego gwoździa trzeba, prawda? Czy ten młotek. No oczywiście bombki malowane, one się wszystkie rozmyły. No choinka też do wyrzucenia, bo przecież wiadomo, co to płynęło wtedy, prawda? To było najgorsze, bo gdyby to była zwykła czysta woda, to w porządku, a to było wszystko, prawda? I no już nie mówię o tych biednych zwierzętach. Na bolko, później na płotach to leżały po prostu zwłoki węży a wcześniej chyba przez 3 dni wywozili z zoo zwierzęta chyba do Wrocławia i do Poznania. Jeździły ciężarówki, no ale pewnych zwierząt, misiu chyba się utopił, pływał długo na desce i już nie był w stanie, no nie wiem, lwy, no straszne.
Jak żona mówi o takich niepięknych obrazach, to taki, nie wiem czy piękny, czy niepiękny, ale taki pokazujący może niespecjalnie urodziwą naturę ludzką. Pamiętam, że to już było któregoś dnia powodzi i ktoś przypłynął. To nie był chyba Czesiu, może strażacy to byli, no i mówią, czy pokaleczyliście ręce, bo zaczęliśmy wyrzucać, bo to tam wszyscy mówili, że to trzeba te połamane meble i to wszystko wyrzucać na ulicę.
No, patrzymy na ręce moje, syna, tak, no jakoś to, no to tam, a macie czym dopłynąć, bo my za 2 godziny będziemy wracać, to jakoś tam może was do ten, ja mówię, nie wiem, zobaczymy. No i taki ponton dziecięcy syna tam gdzieś znaleźliśmy, nadmuchaliśmy ten ponton, ale czym tu po tego, to deski do krojenia mięsa i tam, kurczę, płynęliśmy do tego mostu, gdzie przy ulicy Powolnego, do tego przejścia, tego mostu kolejowego, tam gdzieś był ten punkt taki szczepienia przeciw wściekliźnie i tężcowi. Nie, tężcowi, nie wściekliźnie.
Też co?
Tak, tężcowi. Dopłynęliśmy do tego punktu, no to było jakieś tam, nie wiem, może godzina po tym, jak ci strażacy nam to powiedzieli. A tam panie pielęgniarki rozłożyły ręce, że nie ma już tych zastrzyków przeciwko tężcowi, ponieważ ludzie przychodzili z miasta, bo to za darmo, to sobie zrobili.
<laughs> Nie, no te przykre rzeczy, które były, że ci, co nie przeszli powodzi, brali lodówki i tak dalej, no to zawsze się w takich trudnych chwilach zdarzają uczciwi, nieuczciwi, ale ogólnie jak jest taka straszna tragedia, to my Polacy jednak trzymamy się razem, prawda?
I to po prostu... No ale to tak, to tak to jest.
A później to już tam minęło.
A poza tym jesteśmy bardzo pomysłowi. Jeden z naszych sąsiadów, który już nie żyje, taki, by tak rzec, wielce trunkowy człowiek, znalazł taką, pływała taka lodówka, pusto już w niej było.
No
I on też deskę do krojenia mięsa i tą lodówką popłynął, kurczę, jak on tam kanałem na Krakowską, bo mu się gorzała skończyła i kupił <laughs> gorzałę i dalej walczył. Więc ludzie dawali sobie jakoś radę i to na ten. To trudniej było niż w tych blokach tam na Zaodrzu, bo tam ludzie wypijali po prostu swoje zapasy i woda tak naprawdę dotknęła tych na dole, ci u góry już nie, prawda?
i bloki były,
I natomiast no, Wyspa Pasieka została zrujnowana totalnie, zwłaszcza ta część, o której żona mówiła, za wiaduktem w stronę ogrodu zoologicznego.
no.
No ale odbudowaliśmy się i jakoś tam kredyt na kredycie.
Ale
Jeszcze parę miesięcy i spłacimy <laughs> już wszystko.
każda woda, która była w parku, to przynosiła, bo jednak wylewa Odra. I pamiętam parę dobrych lat temu było 17 stopni od góry do dołu do wody. Czyli już było tyle wody, jednak zostaje ta trauma i każdy deszcz to nie jest dla mnie przyjemnością, bo ogólnie to nas zalewa i tak. Ja myślę, że ja mam trochę nieprzepracowane. Po drugie wybudowali wały u nas. Są te takie zapory metalowe, które mam nadzieję, że w czasie powodzi będą drożne i będzie można włożyć te bramy, Na wałach, prawda? Natomiast no, Racibórz też ten zbiornik budują, tak, czy już wbudowali, ale ten kolejny, ale to nie akurat Żelazna, to akurat druga strona, prawda?
Zbiornik, tak. Zbudowali, już jest gotowy. Polder.
Ale jak widzimy, co się dzieje z naturą i zalewa naprawdę miasta, że wystarczy 20 minut opadów, a nasza ulica jest zalana. Więc kilka dni takich opadów i my pływamy, prawda, bo to są niedrożne kanalizacja, bo kanalizacja jest z 1800 któregoś roku i nie chcą nam wymienić.
No może z 1920 na przykład.
No, nie, z 1800, tak, 90 czy 70 roku jest kanalizacja.
Tak? A to nie wiedziałem, no to widzisz. Okay.
To jak ona przy tylu budynkach ma prawo być drożna, prawda? Jeszcze wylewają z zonam całą kanalizację. Zoo przechodzi pod mostem i wlewa się do naszej. Więc jak wylewają wodę z uchatek lub myją, to to płynie do nas. No a to takie...
No to zawsze mamy powódź jakąś tam, a raz taką, raz taką.
W piwnicy mamy zawsze powódź.
Nikt nie siada i nie wykonuje takiej pracy myślowej. Boże, teraz sobie przepracuję jak ta powódź. Albo to się uleży w człowieku, albo nie uleży. W żonie się nie uleżało, we mnie chyba się trochę uleżało. W takim sensie, że dalej mam świadomość tego, że to nie ma takiej ludzkiej możliwości i te wały wszystkie i tam, jeżeli przyjdzie żywioł i będzie chciał nas zalać i natura będzie chciała to zrobić, to w ogóle nic nie pomoże. To jest banalne, co powiem, ale ta pycha, duma i zarozumiałość człowieka, że jest panem natury, myślę, że to też trochę, nie wiem, można to zrozumieć, prawda, bo to no, każdy, kto chodzi do kościoła, to tam czyta w Biblii, że czyńcie sobie ziemię poddaną. Guzik poddaną, strzeżcie tę ziemię i starajcie się żyć w zgodzie z tą naturą, a nie poddaną. To jest jakiś będzwał, za przeproszeniem to wymyślił. Przepraszam, albo źle przetłumaczył, bo tak naprawdę, gdyby z aramejskiego to przetłumaczyć, to zupełnie inaczej to brzmi i rzeczywiście. I myślę, że gdyby ludzie więcej uwagi przykładali do tego, że powinniśmy tę naturę szanować i nie włazić z buciorami tam, gdzie jest to miejsce tej natury. Nic nie panujemy nad tą naturą. To ona jak będzie chciała, to nam udowodni. Zresztą jeżeli niczego nie zrobimy z tym ociepleniem, z tym wszystkim, to my już starzy, ale kolejne pokolenia i nasze dzieci, diabli wiedzą, co to będzie. Natura sobie poradzi, świat będzie, tylko nas nie będzie. I to Tak czy owak jest 25 lat po powodzi i odpukać, poza tym, co żona mówiła i tym ciągłym zalewaniem i tym brakiem dbania o te kanalizacje i rozmaite rzeczy, to właściwie jakoś sobie tam daliśmy radę.
Wspomnień wysłuchała Agnieszka Dela-Kropiowska, kuratorka Galerii Sztuki Współczesnej w Opolu. Montaż i realizacja Ireneusz Andres. Organizator działania Galeria Sztuki Współczesnej w Opolu. Współorganizatorzy Muzeum Polskiej Piosenki oraz Miasto Opole. 25-lecie Powodzi Tysiąclecia. Opole, rok 2022.